Witam wszystkich. Wypad do na zrzuty po robocie. I z takiego rowu wypatrzyłem. Pięknie zaświeciła mi się pieczęć. Jest to drugi zrzut świeży w tym roku. <clears throat> Także zobaczymy, co to jest. Wygląda na dosyć takiego średniego. Nie będzie to gigant, ale jest. Tak. Szóstaczek. Pięknie się wbił. <laughs> Może do pary gdzieś będzie leżał, bo to już... No ale już tu trochę leży. Świeżutki. Ja już chyba mam od tego byka mm, parę poroży. Dobra, zobaczymy dalej. Sorry, że ja tak źle go nagrywam, ale już rozglądam się za parą. O, tak on wygląda. Szóstak. Zaraz zważymy. Waga dziewięćset piętnaście gram. No. Także lecimy dalej. Pozdrawiam. Może jeszcze święty Hubert coś podarzy. A na razie daszbur.